Siema wszystkim, z tej strony Bula. Dzisiaj taki odcinek, gdzie taki... Siema, z tej strony Bula. Dzisiaj odcinek taki vlogowy z samochodu, bo jadę i tak myślę sobie porozmawiam z wami, bo fajną rzecz dzisiaj dostałem. Poza tym, że ją skiepścili w pewnym słowa znaczeniu, ale to za chwilę wam wytłumaczę, co skiepścili. Ale jak widzicie, mam na sobie bluzę, w zasadzie to kurtkę, którą zaprojektowaliśmy dzięki chłopakom. Zobaczycie sobie na zdjęciach, jak ta bluza wygląda, jak ja stoję i z tyłu i z przodu. Tam są sponsorzy, którzy zaprojektowali projekt, zasponsorowali projekt i dzięki nim powstała. Wszystkim szczerze bardzo dziękuję. Więc fajnie, już mamy w swoim, że tak powiem, w swoim portfolio koszulki nasze quadowe, które już większość zna, bo widziałem mnie na filmach, czy tam chłopaków na Discordzie, na zdjęciach, które można zamówić na Discordzie. Teraz można też zamówić te kurtki na Discordzie. Myślę, że wyszły mega profit. Widzicie, jak ja zajebiście wyglądam, tylko widzicie tu jeden problem. <laughs> Napisali mi buła zamiast bula, ale to mam nadzieję, że mi poprawią i wyślą właściwą, ale no kurde, no cóż, tak to jest, jak ktoś chce napisać, chce być mądrzejszy od tego, jak ja napisałem, no ten, ale fajny, patrzcie, tu wyszedł, w zapince jest taki oto to, nasze hasło discordowe, tu mamy logo Mototripu, logo Q360 jest i tu mamy Q360, nie wiem, czy zobaczycie, o, i na drugim rękawie też jest, się ludzie na mnie dziwnie patrzą, Q360, no kurde, wyszedł profit, rewelacja. Są już koszulki, tak jak powiedziałem, tak samo, takie typowo quadowo-crossowe, które wam tam pokazałem wcześniej. Są jeszcze koszulki i inne tam pierdoły, ale w większości koszulki na kapselu. Możecie sobie też je obczaić, link macie pod filmem. No to zapraszam, możecie sobie ogarnąć, ale fajnie to wyszło, jestem kurde tak szczęśliwy, że taki motyw się udało zrobić. No i powiem wam, że jakościowo to jest mistrzostwo po prostu. Rewelacja. No i wygląda się w tym kurde jak kozak, nie jakiś tam byle popierdóła, tylko prawdziwy kładowicz, więc spoko. Fajnym jeszcze akcentem jest, bo jak wiecie, Patronite działa, więc jak ktoś ma ochotę, żeby wesprzeć kanał, Bo tam różne modyfikacje dokłada, jak zawsze, jak wiecie, wszyscy kosztują, więc zawsze można jakoś, ktoś ma tam parę zbędnych groszy, może zawsze się do Patronite'a zapisać. Tam są różne, różne profity. W tym jednym z profitów tam w jakiejś tam kwocie jest coś takiego, że można otrzymać jakoś tam losowo osoby, które tam wspierają, otrzymują koszulkę i taką właśnie koszulkę typowo quadową otrzymał Rozu. Dziękuję mu za bardzo za wsparcie. Padło na niego. Do niego dzisiaj paczka poszła, więc mam nadzieję, że Rozu się spodoba i że będzie fajnie. Jak ktoś jeszcze wstąpi w te szeregi, no to będą różne, różne rzeczy tam rozlosowywane też wśród patronów. Między innymi właśnie koszulki, takie jak widzicie. Będą jakieś gadżety, może z Mototrip, może z CF Moto, zobaczymy, co się uda. Więc warto być też patronem i wspierać kanał, bo zawsze coś tam można gdzieś wydropić, jakiś akcencik. No, ale tak się jaram, w ogóle patrzcie, tu na ramieniu, żebym się coś nie ma. Tu jest dołącz do Discorda, tu jest YouTube. Kurde, no fajnie, fajnie to wyszło, naprawdę. No, powiem wam, że nie ma co się wstydzić, nie ma co się wstydzić. Wyszło kosmicznie, bajecznie. Kawał dobrej roboty zrobiłem ja, projektując to. Ci, którzy zasponsorowali projekt, sponsorując projekt, no i grafik z Kargui fajnie, fajnie to rozkminił. Myślę, że tak wyskoczyć sobie, jak kiedyś zrobimy jakiś zlocik, no to może wyjść mega, mega fajna, fajna akcja, jak tak wszyscy tam wpadną w takich koszulkach i wpadną w bluzach, no to będzie się zrobi czarno, czerwono, biało w jakimś tam miejscu, ale to zobaczymy, no kurde, ja ostatnio z czasem mam średnio, ale będzie fajny odcinek niedługo, bo spotkałem ostatnio bezdomnego, od którego mi się udało wytargać fajne, fajne, fajne opony, więc zobaczycie, będę zrobię film z testowania ich. Kurwa, quad to będzie teraz miał chyba 2 metry szerokości. Myślę, że kurwa, ale to buła wygląda. Ale nie, no ale fajnie, nie? Pod spodem nic nie ma. Ona jest taka fajna, przeciwdeszczowa. Nie no super, patrzcie, można się zapiąć. Jest kozak. Teraz się wygląda, jakbyśmy brali udział w jakimś tym. Jakbyśmy brali jakiś udział w... Jak to się nazywa? Tam co Sonic jeździ.
Już miałem mówić Tour de Pologne. Paryż-Dakar, o właśnie. Żadna inna grupa kładowa nie może się poszczycić takimi zajebistymi gadżetami, więc ach tam kurwa. I 700 osób ponad już jest na Discordzie. Kurde, powiem wam, że nie jedno forum kładowe może nam wąchać, że tak powiem. No, bo zaczynamy się robić taką grupą, że no picobello. No i w ogóle filmy wam się fajnie podobają. Widzę, że wyświetlenia fajnie wskakują. W ogóle mega jest to, że człowiek nie prosi was tam tak jak zwykle w filmach, proszą o łapki, lajki, jakieś komentarze. Sami uczestniczycie w rozmowach. Wymieniacie się opiniami pod filmami, pomagacie sobie. Spotykamy się gdzieś pod innymi filmami, od razu jest, o, ty jesteś z Discorda, ale super, no kurde, to jest mega fajne. Łapeczki wrzucacie, no mega. Spodobał wam się film z ziemniakiem, jak go uczyłem jeździć na kładzie, więc fajnie. Podobają wam się też filmy z rozpakowywań kładów, więc to na pewno będziemy sobie kontynuować. Nawet Grzesiek ostatnio zadebiutował i sam odcinek nakręcił, bo go poprosiłem, bo ja nie miałem czasu. No i co? I kurde, ponad 8000 już wyświetleń, więc no proszę, rośnie nam nowy youtuber, żeby mi konkurencji <laughs> nie zrobił. Ale dobrze, dobrze. Więc elegancko, fajnie, współpraca jest fajna, fajnie się uzupełniamy, więc spoko, myślę, że fajne projekty jakieś wejdą. Dostałem gdzieś tam, mnie słuchy doszły, jak Artur to oglądasz, Artur wie, który Artur, jak tam ogląda, że mamy dostać jakieś gadżety, więc szykujcie się na jakieś konkursidła, bo tam z CF Moto może coś przyjdzie, więc może będzie fajnie, będzie coś do rozdania, więc wiecie, my zawsze z Grześkiem robimy jakieś konkursy łatwe, które są łatwo przyswajalne i można sobie zdobyć jakieś tam fanciki, więc myślę, że może się uda, może znowu będą jakieś ciuchy, spodnie, no zobaczymy, zobaczymy, nie wiem co, coś tam doszło do mnie, jakieś słuchy, że coś ma wpaść, no zobaczymy co, mam nadzieję, że będzie fajnie, to się okaże. No i kurde, ja tam chcę wspierać Patronite'a, znaczy wspierać, rozwijać Patronite'a, bo sobie założyłem taki jeden motyw, że jak zdobędziemy tam dużo patronów, to chciałbym robić taki projekt, żeby było dużo patronów. To jest takie moje marzenie. Może, a kurde, czerwone jest, no dobra, tak prawie. Żeby zdobyć dużo patronów i co na przykład jakiś czas, jakby to kurde wpadała kasa, To przeznaczać ją na to, żeby kupować quada i dawać ją jakiemuś widzowi. To był taki sztos, to było tak zajebiście wziąć i jeden z widzów otrzymuje quada. Wyobrażacie sobie, jakby to było zajebiście? To jest takie moje małe marzenie. Ja tam nie potrzebuję, bo ja jestem z mojej 520 zadowolony tak, że po prostu za każdym razem jak otwieram garaż, to mi serce rośnie. Tak się cieszę z tego quada, że go mam, więc ja nie potrzebuję na razie zmieniać na nic lepszego. Jestem zadowolony, ale wy moglibyście na przykład jakiegoś otrzymać, więc to jest mój cel. Rozwinąłem Discorda tak, że się robi mega zajebiście. To chciałbym jeszcze, zobaczymy, może się uda, zaczniemy promować Patronite'a. Może się uda i będziemy kupować i rozdawać quady. To by było takie marzenie, że ja pierdzielę, to by był sztos. Naprawdę, mega zajebiście. Może się to uda, co tam Discord nie wiedziałem, że się rozrośnie, to było takie, że tak pomysł taki chwilowy. A tu jednak proszę, rozrósł się, tyle osób nawaliło, tak brzydko powiedzieć, tyle osób przybyło. No, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja cisnę z tematem. Filmy nakręcam cały czas, raz rzadziej, raz częściej, to zależy od okoliczności. Teraz się robi jesień, więc zobaczymy, jak to będzie, ale myślę, że może być też fajnie. Jakieś filmiki tam się z błota większego, bo coraz więcej deszczu jest, z błota większego jakiegoś tam ponagrywamy. Może się uda jakieś parę osób więcej zgarnąć, żeby bardziej pocisnąć teren. No i co? No i w sumie, no ja wam dziękuję, dziękuję patronom, dziękuję chłopakom z Discorda, bo taka rodzina. Jeszcze ostatnio zrobili akcję i też, kurde, tam jakieś niespodzianki, ale to niech zostanie w naszej Discordowej tajemnicy, bo jak jesteście ciekawi, to zapraszam, możecie wpadać, tam różne akcje się dzieją. Dużą niespodziankę mi też zrobili, za co serdecznie też wszystkim dziękuję. No i wpadajcie na Discorda, wpadajcie, pogadamy, można popatrzeć, co ludzie na śniadanie jedzą, można pogadać o głupotach, można pogadać na poważne tematy i pokazać fangę tym, którzy mówili zawsze, że o, załóż Facebooka, tam będziesz miał fajnie, a ja powiedziałem nie, bo ja mam Facebooka gdzieś i będę zakładał Discorda, bo według mnie to jest lepszy portal do gadania, a my nie jesteśmy tacy, że gadamy, spinamy tyłki i nie wiadomo co, jakieś tam sztywna atmosfera, tylko z jajem jest śmiesznie i tam sobie siedzimy, więc musicie się przekonać sami. Zapraszam was serdecznie, żegnam was, buła <laughs> i do następnego filmu, wyczekujcie, na razie, heja, cześć.